Siema, jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X na moim kanale. I słuchajcie, właśnie do Pet Simulator X została dodana aktualizacja, w której zostały dodane, słuchajcie, te oto jajka, które tutaj mam jeszcze zablokowane, oraz nowe światy na Doodle Worldzie, nowe krainy na Doodle Worldzie. A więc słuchajcie, na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, a ja już tutaj idę, no w sumie bardziej jadę na desce, aby odblokować właśnie te nowe krainy. No i słuchajcie, zanim przejdę do dalszej części filmu, to chcę was poinformować o tym, że ostatnio udało mi się, słuchajcie, zdobyć dwa huge. Udało mi się, słuchajcie, zdobyć jednego dodatkowego właśnie Huge Hellrocka i co, jeśli chodzi o drugiego Huge Peta, to mega fajna rzecz, ponieważ, słuchajcie, udało mi się trafić po raz drugi Huge Cupcake'a. Jest to, słuchajcie, tak dokładnie ten Huge Cupcake, tego Huge Cupcake'a trafiłem, także udało mi się trafić, słuchajcie, Huge Peta po raz drugi, także tutaj chciałem was właśnie o tym poinformować, że mam dwa nowe huge, no i że udało mi się trafić Huge Cupcake'a z darmowych giftów, a więc naprawdę bardzo się cieszę. No i teraz możemy przejść do dalszej części tego filmu. I słuchajcie, jak odblokuję te krainy, no to zrobię opening najnowszych jajek. Także tutaj wydaję sobie monety na pierwszą nową krainę. Jadę sobie tutaj dalej, ok, 8,5 miliona kolejne, dobra, proszę bardzo. No i pora na jeszcze kolejną krainę, tutaj 40 milionów. Jadę sobie tutaj dalej, tutaj mamy 200 milionów monet do wydania i mam, jak widzicie, wszystkie tutaj krainy w Doodle Worldzie odblokowane. No i słuchajcie, tutaj w sumie jak sobie przejeżdżałem, to zauważyłem, że tutaj mamy też, słuchajcie, takie drzwi jakby i zobaczmy, czy za tymi drzwiami coś jest ukrytego, ale nie, z tego co widzę na razie nic ukrytego nie mamy. W takim razie, słuchajcie, teraz pora odblokować sobie wszystkie tutaj teleporty do tych właśnie krain. Dobra, gemy, proszę bardzo, wydaję sobie tutaj w takim razie na te teleporty gemy, proszę bardzo, gemy wydane. No i teraz teleportuję się tutaj do Doodle sklepu, no i zobaczmy sobie na te jajka i na pety. A więc mamy tutaj takie jajka, okej, i takie oto peciki. Mamy tutaj też coś takiego i mamy tutaj jeszcze takie pety i zobaczmy sobie na najlepsze jajka, bo tutaj są chyba najlepsze. Tak jest, mamy tutaj najlepsze jajka i kosztują one 28 milionów zwykłe i możemy tutaj trafić, słuchajcie, nawet huge, także mega fajnie, bo jest nowy huge do trafiania. No i słuchajcie, dobra, w dzisiejszym odcinku może otworzę sobie na początek, słuchajcie, kilka tych jajek, później te, później te, no a tych otworzę sobie później najwięcej, także może na początek otworzę sobie, znaczy odpalę sobie, słuchajcie, boosty, więc pora na jakieś boościki, więc tutaj na pewno Super Lucky i Ultra Lucky sobie odpalam, no i teraz można zaczynać opening, więc najpierw sobie zacznijmy od tych najgorszych jajek i tak będę po prostu leciał z coraz lepszymi jajkami, więc dobra.
Otwórzmy sobie tych jajek kilka, bo jakby te jajka nie są jakieś bardzo ciekawe i największy opening będzie tych najdroższych jajek. Dobra, więc dobra, otwieram sobie tutaj kolejne jajko. Na razie tutaj same lisy wypadają, same basiki, więc no dobra. Zobaczmy, co mamy tutaj dalej. Tutaj z tego, co widzę, to no 93% w sumie jest na tego basica, także tutaj no zdecydowana przewaga, jeśli chodzi o szansę, ale tutaj mamy teraz lepszego troszeczkę peta. W takim razie dobra, otwórzmy sobie jeszcze jakieś tutaj jajeczko. Mamy tutaj teraz kolejnego lisa. Otwórzmy sobie tutaj w takim razie jeszcze jedno jajko i uwaga, mamy tutaj kolejnego pecika. No i dobra, myślę, że teraz możemy sobie już zmienić jajko na nieco lepsze, więc przejdźmy sobie do tego jajka. Okej, otwieramy sobie tutaj teraz to takie tygrysie jajko. Dobra, okej, proszę bardzo, kolejne jajko i to jajko się nazywa w sumie Safari. Dobra, tutaj ono wygląda jak tygrys, właśnie którego teraz trafiłem i to Goldena chyba, ale to jest jajko, które ma nazwę Safari. Więc dobra, otwórzmy sobie tutaj kilka takich jajek i oczywiście zaraz idę sobie do tych kolejnych jeszcze lepszych, więc dobra, tutaj jeszcze sobie otworzę kolejne jajko, proszę bardzo. Mamy tutaj teraz takiego słonika, dobra, okej. No zobaczmy, co my tutaj mamy dalej. W ogóle z tego, co widzę, to Epika trafiłem, więc tutaj dosyć spoko, bo udało mi się trafić Epika, na którego jest 0,43% szans, także dosyć spoko traf. Dobra, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy dalej. Mamy tutaj teraz takiego słonika. No i dobra, lecimy sobie w takim razie z kolejnym jajkiem. Więc pora tutaj na Fairy Doodle Egg, więc dobra. Wydaję monety na kolejne jajka. Tutaj mamy 97% szans właśnie na tego peta, którego przed chwilą trafiłem, czyli na Doodle Fairy. Dobra. W takim razie zobaczmy, co my tutaj mamy dalej. Mamy teraz Golden Doodle Fairy, także okej. No i słuchajcie, kilka tych jajek sobie również otworzę. I słuchajcie, stwierdziłem, że tych wszystkich jajek sobie otworzę po 7. No i jeśli chodzi o te najdroższe jajka, no to zaraz sobie do nich przejdę. I teraz mamy, słuchajcie, tutaj Pegasusa. Okej, Pegasus, na niego jest 0,72% szans, więc okej. Więc właśnie otwieram sobie po 7 jajek z tych pierwszych jakby trzech, a tych najdroższych, te najdroższe sobie otworzę po prostu, no otworzę sobie je w dużo większej ilości. Teraz mamy tutaj Doodle Griffina, więc okej, no i dobra, 7 tych jajek również otworzyłem. W takim razie, słuchajcie, pora na najdroższe jajka. No i tych jajek sobie tutaj otworzę najwięcej. W takim razie, okej, tutaj mamy do trafienia Huge'a. Jest to Gem Doodle Eggs, znaczy Gem Doodle Egg, no ale w liczbie mnogiej oczywiście eggs, ale tutaj sobie otwieramy teraz to jajko i mamy tutaj na początek epika, a więc bardzo fajnie, otwieram sobie w takim razie kolejne jajko, zobaczmy, co tutaj wypadnie w kolejnym jajku. Mamy tutaj znowu epika, ej, bardzo fajnie, jest to tutaj najdroższe jajko, ale mamy tutaj W sumie, no, jest to epic, więc i na niego jest 66% szans, więc w sumie, no, nie jest aż tak fajnie, jakby mogło być, bo tutaj w sumie epic to jest najgorszy traf. Myślałem, że to jest nieco lepszy traf niż najgorszy z tego jajka. No ale dobra, zobaczmy. Mamy tutaj Doodle Dragona i to jest na pewno lepszy traf, bo na niego mamy 32% szans, ale tutaj ja liczę na jakieś lepsze pety niż epiki z tego jajka, więc zobaczmy, może tutaj jeszcze się uda coś ciekawego trafić. Aha, mam teraz full inventory, więc czekajcie chwilkę i za chwilę do was wracam. Dobra, słuchajcie, więc ja już sobie zwolniłem miejsce w ekwipunku, no i lecę dalej z openingiem, więc kolejne jajko przed nami i mamy tutaj, słuchajcie, legendę. Także mega fajnie, bo jest to już naprawdę fajny traf, bo jest to już legenda, więc mega fajnie, więc zobaczmy, co tutaj będzie dalej. No i tutaj mamy teraz lwa, więc pora na kolejne jajko, kolejne tutaj monety wydaję. Dobra, i mamy znowu legendę, ej, naprawdę bardzo fajnie, bo tutaj zaczynam tutaj trafiać jakieś lepsze pety niż epiki, więc bardzo fajnie. No tutaj mamy teraz znowu epika i sobie mam te jakby pierwsze trzy najłatwiejsze pety do trafienia z tego jajka. Więc fajnie byłoby trafić te trzy pety, które jakby są na dole, czyli te najtrudniejsze pety do trafienia, bo jakby już tą pierwszą połowę mam, więc teraz pora na jakieś lepsze pety od tych. Też mamy tutaj do trafienia Huge'a, jakbym trafił Huge'a, to to by było coś naprawdę bardzo mocnego. No może tutaj się tego Huge peta, może tutaj się uda go trafić, zobaczymy. Więc otwieram sobie tutaj kolejne jajka, teraz mamy tutaj Doodle Liona. No i słuchajcie, tak sobie patrzę na moje monety i naprawdę te monety mega mocno mi zeszły, bo słuchajcie, na początku tego odcinka miałem ponad bilion monet, a teraz mam tylko 400 milionów. Także no nawet no dosyć sporo, ponad połowę już tych monet wydałem. No i teraz mamy Golden Liona, Doodle, więc dobra, wydaję sobie tutaj kolejne monety, więc naprawdę mega dużo monet tutaj na ten opening wydaję. Tak naprawdę, no zaraz się wyzeruję z tych monet, zaraz nie będę miał w ogóle monet na te jajka i na ten cały, no na nic tak naprawdę, w sensie nie będę miał w ogóle tych właśnie cartoon coinów. Więc no dobra, zobaczmy, mamy tutaj kolejne jajko przed nami. No i tutaj mamy legendę, więc bardzo fajnie, legenda tutaj teraz wypadła, więc bardzo fajnie. Dobra, w takim razie pora na jeszcze kolejne jajko. Mamy tutaj Doodle Liona. Okej, dobra, proszę bardzo. I mamy tutaj jeszcze kolejnego pecika. Znowu Doodle Lion i pora, słuchajcie, na kolejne jajko w takim razie. I znowu mamy Doodle Liona, ale jest to tym razem złoty Doodle Lion, także bardzo fajnie.
Okej, zobaczmy sobie tutaj dalej i mamy teraz złotą legendę, Golden Doodle Unicorn, więc naprawdę mega fajna rzecz, że udało mi się tutaj trafić złotą legendę, bardzo fajnie. Dobra, kolejne monety tutaj lecą. Zobaczmy, Doodle Dragon Epic teraz, okej, dobra. No i słuchajcie, tak patrzę sobie na monety i naprawdę jest ich mega mało. Jest ich mega mało, ponieważ słuchajcie, w tym momencie wydaję sobie, jak widzicie, monety na jeszcze kolejne jajko. W tym jajku trafiam Doodle Liona. No i zwróćcie uwagę na to, że w tym momencie, kiedy chcę sobie kupić jakieś jajko, to nie mam już Cartoon Coinsów. Także słuchajcie, no niestety, ale już dalej tego openingu nie mogę zrobić, ponieważ jakby, no jak widzicie, no już nie mogę otworzyć żadnego tego jajka, bo już po prostu nie mam na to monet. A więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!